Siema, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zmniejszyć ping i powiększyć FPS-y w Counter-Strike 1.6 i przydatne komendy do tej gry. Tutaj napiszę komendy, wy sobie spokojnie przepiszecie i później przejdę do następnego sposobu. To tyle tych komend. To powinno Wam zwiększyć FPS-y i pomniejszyć ping. No i następny sposób to naciskamy skrót klawiszowy Alt Ctrl Delete. Dajemy menedżer zadań, tam się otworzy takie menu. Dajemy menedżer zadań, wchodzimy w zakładkę procesy. Jeżeli ktoś ma Steama, <clears throat> Counter-Strike Steam, to będzie proces HLX. Naciskamy prawy guzik, dajemy priorytet i ustawiamy na niski. Jeżeli ktoś ma non-Steama, no to po prostu będzie pisało Counter-Strike. Tylko uwaga, to nie jest na pewno o ten plik, co teraz napisałem w komendzie. To nie jest, to musi być napisane Counter-Strike albo C-Strike. I ustawiam priorytet niski i to zmniejsza ping. Trzeci sposób, to link Wam podam w opisie do tego programu. Exec ping.cfg. Po ściągnięciu tego programu, tam link będzie, schomikuj, tam trzeba mieć konto, ale to mało zajmuje, więc chyba spokojnie się da zedrzeć. I po ściągnięciu, jak to już wypakujemy i w ogóle, to wchodzimy tam, gdzie mamy zainstalowanego Counter-Strike'a. Albo po prostu, żeby po tych folderach nie łazić, to w wyszukiwarkę wpisujemy C-Strike, albo taki folder po prostu w folderze Counter-Strike'a, nie? I wklejamy tam to. To w sumie tyle. I gdy wkleimy już tam ten program, wpisujemy po prostu za każdym razem, gdy wejdziemy w CS-a, nazwę tego pliku. Priorytet też trzeba za każdym razem ustawiać niski. Dzięki, to tyle. Mam nadzieję, że coś tam Wam pomogłem, nie? Możecie dać suba czy coś takiego, czy lajka, czy coś. Dzięki, z tej strony Jery, do zobaczenia.